Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Need for Speed. Przechodzimy DayBreak. Nasz daj odblokowuje się za osiemnaście sekund. Eee, jest już dzisiaj, dzisiaj jest nowy rok, pierwszy styczeń, czyli mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jak ja to nagrywam, ale wy wszystkie odcinki tak naprawdę dostaniecie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. No więc daj nasz się odblokowuje i możemy jechać z koksem. Ja sobie, czekajcie, jest, nie mamy pierwszej bariery. Tak bardzo sobie yy, poulepszałem tą Huayrę, że nie mamy pierwszej bariery. Wydałem strasznie dużo kasy, mamy tylko piętnaście tysięcy, ale za to mamy y, siedemset dziewięćdziesiąt jeden rangi, czyli brakuje nam tak naprawdę cztery rangi. Przez te wszystkie wyścigi na luzie się to uda. Yy, brakuje nam tak, no tak jak mówiłem, brakuje cztery rangi. Spokojnie, na luzie. Problem się dopiero zacznie w następnym daju. W siódmym. Oj, nie umiem odpalać tą Huayrę. Więc ja się wyciszam i sobie poglądajcie. Życzę miłego oglądania. W tym odcinku chyba niczego nie kupimy, bo trzeba wszystko zrobić w daju siódmym. Pierwszy wyścig za nami. Dobra, myślałem, że będzie reklama, już się ratować sytuację, ale nie było na szczęście reklamy. O, brat debil. A mi się coś wiedział teraz. Te, wjeżdżaj na bok. Twoje miejsce jest na, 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 na tym kanionie. W sensie na tym klifie takim do góry nogami. Kurwa, nie zajeżdżaj mi drogi, pacanie. Ha, wygram z tobą. Jesteś głupi. Myślisz, że masz ze mną szansę? Hmm?
Słuchaczkę mi liwną. W ogóle był taki wyścig, no właśnie dzisiaj sobie przechodziłem rano w Car Seriesach na Nissana sto osiemdziesiąt S X, tego co wygrałem na evencie, też nagrywałem to, to tam był taki wyścig, gdzie było tyle aut, że udało mi się zrobić czternaście nearmissów i przypuszczam, że drugą połowę aut to była połowa aut, a drugą połowę to wszystkie pouderzałem. Dobra, ja się wyciszę.
The girl them skill archie. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. Five million and forty naughty shorty. Baby girl, I'm a girl, I'm a girl. Thunderball say, well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom.
Dobra, słuchajcie, robimy już ostatni wyścig. I będziemy musieli zrobić sobie przerwę, bo nie będzie biletu. Smutno. W sumie bez tych barier Persia tak troszkę gra, jakby wszystko jest pod rząd, nie ma to, nie powtarzasz tych wyścigów, to się takie wydaje dziwne troszkę. Ale dzisiaj, no nie, dzisiaj jeszcze nie, jutro wygramy Huayra. Może się okaże, że jeszcze dzisiaj odblokuję ten Daj siódmy, znaczy tak się na pewno okaże. Te, bo mi zasłaniają, nie widzę, ile mam czasu do końca. Minutę, minutę. Sekundę miałem do końca. Dobra, tak więc my się będziemy żegnać. Ja sobie ulepszę tą Huayrę jeszcze. I widzimy się za jakieś godzinę, dwie. No, za trzy jakieś, za trzy godziny byśmy się musieli sobie widzieć, żeby było trochę tych biletów, bo to nie ma sensu, tak. No, bo ładnie te P R się dodają. siedemset dziewięćdziesiąt trzy. Tak więc widzimy się za jakieś nie wiadomo. Siemanko, witam was. Nie, po przerwie was witam, nie w kolejnym odcinku i jestem już z powrotem i będziemy robić sobie kolejne trzy wyścigi. Mam trzy bilety. Za ile się załaduje nowe bilety, nie wiem. Nie, pra- nie patrzałem po prostu, no jakoś mnie to nie interesuje, wiem, że to wygram.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. You're on a different road. I'm in the Milky Way. You want me down on Earth, but I am In space. You're so damn hard to please. We gotta kill this switch. You're from the seventies, but I'm a nineties bitch. I love it. I love it. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I wish I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I love it. I love it. I don't care. I love it. I don't care. You're on a different road. I'm in the Milky Way. You want me down on Earth, but I am up in space. You're so damn hard to please. We gotta kill this switch. You're from the seventies, but I'm a nineties bitch. I don't care. I love it. I don't care. I love it. I love it. I don't care. I love it. I don't care. I love it. I love it. I don't care.
Dobrze, słuchajcie, mogę się już teraz włączyć do rozmowy. Tak więc, wow, będę się ścigać z Gerim w jego Aventadorze S V, tym co wam mówiłem, co mi się ten lakierek tak podoba. Ale... A nie, to nie jest Gary, X D D D D D. Ukradł mu auto, co za chuj jeden zjebany. Ja mi się pięknie jest ten Aventador. Ale chuja zjebanego trzeba do grobu wsadzić. Brat debil mu ukradł te auto. O ty gówniarzu jeden. X D. Znowu jadę po tym gościu. Ja nawet nie wiem, co on robi, ale tak sobie go nazwałem brat debil. A dlaczego? Ponieważ on ma takiego jednego gościa, jest jeszcze jeden gościu, który wygląda prawie tak samo i oni często byli we dwóch wyścigach i mieli te same auta zupełnie. Więc to, a wyglądają jak debile, więc mówię, że to jest brat debil. Bo jest jeszcze jego drugi brat debil. To jest pierwszy brat debil. A nie, to jest, to jest, sorry, to jest ten akurat ten drugi chyba. Nie wiem, w każdym razie nie ma to znaczenia za wielkiego. No to jest ten drugi. A i fajnie, nie mam już biletów, tak więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć biletów. Sześć biletów jeszcze potrzebuję, żeby sobie przejść cały daj.
No, brakuje mi troszkę rangi, ale nie będę musiał nic powtarzać, więc lecę od razu do następnego daju. I w następnym daju sobie zrobimy znowu zakupy małe. Tak więc trzymajcie się i cześć. Znaczy nie cześć, tylko do, za sekundę wracam. Tak więc słuchajcie, witajcie już po przerwie. Jestem z powrotem. Przechodzimy sobie dwa wyścigi kolejne. Znowu brata debila gonimy. Na jumper, przynajmniej mam nitro darmowe. O! To lubię. Ja jeszcze lubię i się okaże. Znowu on ukradł temu to auto chyba, nie wiem jaka jest fabuła taka rzeczywista, ale tak sobie wymyśliłem. Kurwa, nie? Debil jeden. Wygrałem. Luzik. Za minutę jest bilecik, tak więc ulepszamy sobie Huayrę. No i żegnamy się na minutkę. A, z takiej informacji to mam jeszcze mniej kasy, jak widzicie, i jeszcze będę miał mniej kasy, bo sobie kupiłem trochę części, to znaczy dokładnie tu dwie części. Yy, Flywheela, czyli to coś niebieskie tutaj i do skrzyni biegów to coś, te nie, nie zielone, w sensie nie yy, re, yy, uncommon, tylko common, to najgorsze, to też sobie kupiłem, bo mi to też było potrzebne. No to więc widzimy się za dwadzieścia sekund. Nasze dwadzieścia sekund minęło. Możemy przechodzić do... O, jadę Aventadorkiem. I to będziesz go powtarzać? Serio? Serio? Łach, jest. Jadę Aventadorkiem. On jest super. Właśnie o tym wam mówiłem, że mi się ten lakier mega podoba.
Kurde, no ślicznie. Pewnie się zapytajcie, dlaczego w takim razie nie wygrałem sobie go tylko Huayry. Ano dlatego, że do Huayry mam trochę więcej blueprintów. Znaczy dużo więcej, bo aż o czterdzieści. Bo to chodzi o to, że kiedyś, znaczy kiedyś, jak była ta cała akcja z tym powtarzaniem, że oni robili, mm, najpierw nie było walut, tylko były takie po prostu eventy się powta- powtarzające, cholera, i mm, był taki, nie wiem, czy to był bug, czy to był zamierzony, ale po prostu dostawało się gratis blueprinty z eventów, które się już powtarzało. Czyli jeśli ja na przykład wygrałem czterdzieści blueprintów na tą Huayrę, to dostałem czterdzieści blueprintów drugie za darmo. A na Aventadora niestety wygrałem dziesięć, więc dostałem drugie dziesięć za darmo. No więc wiecie. Tak więc widzimy się za godzinę. Albo kupię sobie za dziewięćdziesiąt golda. Nie no, szkoda golda, po co? Miałem wydawać, ale będzie wydawańsko w następnym daju. Zaraz zostały cztery wyścigi, to się widzimy za cztery godziny, albo za dwie, albo nie wiem, jak będzie mi się chciało. O dwudziestej może. Tak więc trzymajcie się. Znaczy, widzimy się tak ta, za waszą sekundę, a moje cztery godziny. Dobra, witajcie już po przerwie, ja już jestem z powrotem. Przechodzimy sobie znowu trzy wyścigi. Następny bilecik za szesnaście minut, czyli znowu będziemy się widzieli szesnaście minut potem. I nareszcie zakończymy ten daj szósty, a ja biorę się za siódmy. I co oczywiście też nagram, ale wy to dostaniecie jutro, to, to tym bardziej, tym, pomimo tego, że zaczynam go dzisiaj. Idę się wyciszam teraz. Albo jednak nie, bo, na, bo Gary jedzie. I muszę to skomentować. O, nareszcie Gary odzyskał swoje auto. A nie ten durny brat debil mu je ukradł ham jeden jeden. Ten Gary tak przynajmniej umie jeździć, a nie coś ten debil. Moja fabuła jest lepsza niż ta od Need for Speeda. Dobra, teraz to się już mogę wyciszyć. Chyba że będzie jeszcze jeden wyścig z Garym w Aventadorze. Nie no, myślę, że się wyciszę, bo nie ma to sensu, żebym wam tu nawijał i nawijał.
Cicho, teraz cicho. Dobra, tym razem ścigamy się z pierwszym bratem debilem i z Gerym. Dobra, słuchajcie, kolejny wyścig wygrany. Lecimy z trzecim. Ja się znowu wyciszam.
I am the newborn, I'm the creator, I am velocity, I am the rapture, I'm the destroyer, I am the cavalry, I am the poison, I am the powder, I am the fighter, I'm the protector, I am the A C, I am the D C, I am electric, I am electric, I am electric, I am electric, yeah. Watch me burn till the future is no more. Watch me burn, I'm the killer and the cure. So hate me, I killed your God. So watch me burn. I'm the destroyer, I am the power, I am the torment, I am the cancer, I am velocity, I am the horror, I am the finger, I am the fuck you, I am electric, I am electric, I am electric, I am electric.
No słuchajcie, dobra, już skończyłem sobie ten wyścig teraz. Nadszedł czas na ostatnie wsadzenie upgrade'ów, czy tych części, znaczy materiałów, to się nazywa części, to są całe na przykład silniki. No i czekamy na zmiłowanie, to znaczy na bilet. Ja sobie obejrzę reklamę, żeby mi go dali od razu. Dobra, słuchajcie, załatwiłem sobie już bilecik, przechodzimy ostatni wyścig. I widzimy się jutro w daju szóstym, siódmym, szóstym, siódmym, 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 tak, siódmym. <laughs> <laughs> Siódmym, siódmym, tak, siódmym, siódmym, no. Dobra, bo jeszcze coś głupiego się palnę. Lepiej się wyłączę. Siódmym, siódmym, tak, siódmym. Siódmy, siódmy, tak, siódmy.
Jak to stary dziady.
Dobra, uwaga, uwaga. Będzie rolwaga. Jest problem, jest dopiero dziewiętnasta. Cio? No dobra, słuchajcie, odbieramy sobie naszą nagrodę za chapter. I... I co? Przechodzimy daj siódmy, ale to już w następnym odcinku, bo nie mam biletów. Aha, dobra. To jakoś to podzielę, żeby... No słuchajcie, tak więc daj siódmy będzie, wiecie... No w następnym odcinku, więc trzymajcie się i cześć, zostawcie subskrypcję i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I łapkę w górę i tam, wy wiecie co, jeśli jeszcze tego nie robicie oczywiście, byłbym wdzięczny. I miłego dnia, czy tam wieczoru, nie wiem czego.